Miedź osad... <laughs> No dobra, no jakby to nie są duże, duże, duże fundusze. A nic innego z kotetem nie zrobię. Kotete. Teraz będę musiała być bardzo ostrożna. To chyba do niej ją wrzuciłam, tak? No tak myślałam. Miedź? Miedź była jeszcze potrzebna? Nie, no miedź mamy. Co ja tam potrzebowałam? Złoto! Złoto jest bardzo podobne do miedzi. Złociszek. Gdzie jest mój krabąszcz? On powinien wiedzieć, że będzie miał teraz rodzeństwo. Nie mówcie, że skoczył. Nie, dobra jest. Chodź. O, mogę go pogłaskać. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź! Nie tam! On ewidentnie ma swój własny umysł. Okej, nieważne. Mogę go tak po prostu zrobić? Ja myślałam, że potrzebuję DNA. Aha. Mamy foczkę. Aha. Potrzebujemy więcej, potrzebujemy więcej. Gdzie są moje złoto? Raz, dwa, trzy. Teraz osady soli i tytan. Tytan. Raz, dwa, trzy. Znowu mamy problemy z brakiem tytanu, ale to nic. To nic. Mamy zwierzątka. I ja chcę więcej. Po coś zbierałam tą sól. Na pewno nie do spożywania. A, chcę liska. Chcę liska. Co z tobą jest nie tak? Jaki ty brzydki jesteś! Kocham cię! Dobra, i chcieliśmy kota zrobić. Po coś zabraliśmy to. Jesteś okropny. Uwielbiam cię. Czy chcemy też pieseła? Czy chcemy walruska? Dobra. Jaki ja mam zwierzyniec. Lisek ucieka. Ojajku. Do czego ja doprowadziłam w tym domu? To będę miała problem, jak będę chciała cokolwiek tutaj postawić, ale to chyba po prostu zostanie taki pokój rekreacyjny. Ej, to w sumie mogłabym tutaj postawić łóżko, skoro to już tak stwierdzam, że to ma być taki pokój rekreacyjny, wiecie. Chociaż trochę słabo, jak tutaj postawię, wiecie, szybkę. Będzie mi mogło cokolwiek obserwować. Tytan. Tytan 2 i włókniasta siatka. Mam to chyba. Z naciskiem na chyba. Aha! O, i ostatni tytan idzie na wygodę. Przesuń się. Tak, tak, tak. Dobrze idziesz, dobrze idziesz. Ty źle idziesz, źle idziesz. No przesuń jeszcze trochę się. O.
Damn. Damn, jak wygodniutko, jak milutko. Och. Chrop, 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 chrop. <laughs> O, jak wszystkich nie dam rady nazwać, bo zapominam ich imion, więc możecie uznać, że są nazwani po was. Sprzęt. Ale ładowarki do baterii wciąż nie mamy. Prawda? Nie mamy jeszcze ładowarki. Półka ścienna, pojedyncza półka, blat. Mamy takie same głupotki. Moduły wewnętrzne. Elementy wewnętrzne. Elementy bazy. No nie mamy, nie mamy. Ale wy weźcie, nie uciekajcie z tego pokoju. Wracaj, bo potem będę miała problemy z wami. No idź tutaj, tutaj, chodź. Chodź, chodź, chodź. Jakie wy jesteście wspaniałe stworzenia. Uwielbiam was. I takie bąbelki kochane. Hich. Muszę zrobić screena. <laughs> Okropne. Jeszcze tam tą ośmiorniczkę kiedyś zrobię, zobaczycie. Ale ona będzie mi pomagała polować. O, do innych wsadzimy cyk. O właśnie. To mi przypomina. Nie to, ale to też można zrobić. Wejdź, nie. Nie. O, moduły. Za 300 metrów, dobrze. I tutaj mamy. Bo ja bym chciała wiedzieć, rakieta ewakuacyjna, cool, ale nie możemy jeszcze. Ładują mi składniki nieznane. Ile jeszcze muszę znaleźć tego? O, diament. Dobra. Pierwsze co to... Tak, tak, witaj, koleżanko śliczna. To włożymy tutaj. A to w sumie rzucimy koleżkom do zabawy. Basiu? Matko Bosko, nie wiem, gdzie ta Basia uciekła tym razem. Mam nadzieję, że wszystkie mają ten enzym, a nie tylko te, co kolorowe są. No, a myślałam, że to jest koleżka nasz. Dobra, póki co wypuścimy to tutaj. Tam ci rzuciłam. Ty. Nie zaczynaj się. Czy mi się chce tam płynąć? No dobra, no. Bo miałam nadzieję dostać namiary na tą kapsułkę w pobliżu Aurory. Ała. I na to drugie. Ale nie dostałam, więc zakładam, że może muszę odhaczyć najpierw to czy coś.
Teraz możemy płynąć głębiej, więc w sumie szukamy żelastwa i innych takich. Chociaż to niebezpieczne tak głęboko wewnątrz płynąć. Tam na wyspę, bo tam wiemy, że Warper się czai. Czy może zostawisz na następny raz tamto miejsce? A jaka łałpa. O, ściana! Światełka są przydatne. Gotowi wpłynąć w dół? Uuu, nie podoba mi się to. Ja nie wiem, jakby etap tego tych 300 spoko loko, ale jak już przejdzie do tych, nie wiem, 500 i w ogóle... Oj. Oj. Oj, trochę się cykom. A właśnie, mieliśmy pójść sprawdzić, czy Sunbeam przeżył ktokolwiek ocalały. No właśnie, możemy tutaj... Oho. Nie, bo to jest spadające kamienie, to... Czy to jest jakieś stworzenie? A dobra, to jest ta ryba. Myślałam, że to jest czaszka, a to jest ogon i miałam takie... To jest trochę większe niż zwykle. Dobra, tu jest ląd. Byłby fajny parking, gdyby nie fakt, że nie mam za bardzo jak tam wejść. Lubię ten dźwięk. Kurde, nie mogę się za bardzo dostać na ten stały ląd. Przecież to kamienie. Trzeba będzie się napić drzewa. Tam wejdziemy. Popłyniemy całą tą wyspę dookoła. Zobaczycie. Teraz to my się oddalamy. Teraz do tych przeklętych prekursorów dopłyniemy. To w ogóle oni chyba sprowadzili tą chorobę tutaj, nie? No wiedziałam, no. Czy to oni, czy to Aurora? Nie wiem, ale tu jest wejście na ląd, więc... Co jest?
Takie już mam. I to było jakieś fajne, to bym mogła wziąć jeszcze jedno, albo może dwa, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, jesteśmy niedaleko. Okej, tu jest unidentified. Dobra, biegniemy. No tak, szybka przekąska. Nie, nie ty. Miejsce spotkania, suchy ląd. I jestem na suchym lądzie. O dobra, parkour, parkour, bum, bum. Nie, nie gadajcie, że tym nie mogę tego zbierać. Bo jak tak, to mam przejebane, bo ja nie wzięłam ze sobą za bardzo jedzenia i picia. Fuck. Ale to chyba działało, jak byłam w bazie. Więc czemu teraz nie działa? To jest to drzewo, prawda? No to są te drzewa, co tam się zjadało. Ja nie wiem. O! Ja chyba mogłam tu jednak przypłynąć Seamothem. Dookoła, tak wiecie, naokoło. A, dobra, wracamy po Seamotha. Jeszcze mi się chce po niego to zbiec. Dlatego dostałam już nasionka. Jedno mi starczy. Bo to nie byłeś ty. Ale te wredne małe pająki, te wredne mędy, one są tylko tam, gdzie nam przeszkadzają. Jak sobie tak biegam tak o, po prostu normalnie, to ich nie ma. Albo śpią. To też jest niewykluczone. <laughs> Dobra, bo może to ja muszę tego mniejszego. Tak, tego mniejszego miałam. Dobra, teraz musimy się najeść. Nie za dużo z jednego, żeby tam pozostało coś do odrośnięcia. I na drogę. Dobra, ale teraz, skoro wiemy, że tam jest wejście, To chyba ryzyk fizyk. Czy to jest to? Tak. Miejsce spotkania suchy ląd. Mam nadzieję, że tylko nie dostaniemy kamieniem. Dostaliśmy kamieniem. Mam tylko nadzieję nie dostać kamieniem. Dostajemy kamieniem. A dobra, to jesteście wy. To jesteście wy. Wy jesteście dziećmi. Teraz już o tym wiem. Czemu wy wyginęliście? Czy to przeze mnie? Ty! O, ty jesteś zakażony. No przestań! Czemu mogę go złapać? Nie mam miejsca w ekwipunku, czy co? No mnie prześladują te gulpery małe.
Integrating new PDA data.
A to jest pewnie jego gulpera, skoro one tutaj tak pływają. No macie dowody. <laughs> One pewnie specjalnie to złożyły na ziemi. No zostaw to! O co chodzi? O co chodzi wam? Czemu wy macie problemy? Czy chodzi o to, że ja nie mogę złapać tego drugiego, bo on jest zakażony? Ej, ty mi uciekasz z tym Seamothem. Mam ochotę trochę go złapać, na nim eksperymentować, ale skoro nie ma możliwości jakby od uzyskania tego, jakby weź wypierdalaj. No przestań! Jakby o co chodzi? Czy to jest próba samobójstwa? Nie czekajcie, tego nie wolno mówić na YouTubie. O. Nie wiem, czy on próbuje umrzeć przez to, że jest zakażony? Mogę ci pomóc. Zostaw to! Wait, jak mogę złapać? Nie, tego nie mogę złapać. Tego mogę złapać. Ach, mam rękawiczki. Chodź tu. Chodź tu. Jakby ci wyciąć wszystkie te... Weź mnie nie denerwuj.
Nie wiem. Nie wiem, co to jest za zachowanie. Jestem ciekawa, o co chodzi. Ale w sumie powinnam cię zabrać ze sobą. Powinnam go zabrać ze sobą, bo skoro ten jest zarażony, to na logikę to może tego potem zarazić. Wait. Czy on jakoś reaguje na to, że ukradliśmy mu kolegę? Ale ty jesteś brzydki. A co się stało, jakbym chciała go wypuścić na lądzie? Czekajcie, muszę to sprawdzić. Co by się stało, jakbym stwierdziła, że ach, huk, teraz to jest twój nowy dom, mieszkasz w tej jaskini. Nie mogę? Mogę. To było smooth. Wiecie co, ja myślę, że on i tak jest już jakiś zakażony. Ile oni składają tych jaj? Nie, nie potrzebujemy więcej jaj, już mamy. No ja też nie wrócę pewnie. Nie, wiecie co, nie, idziemy, denerwujesz mnie. Chodź tu. Ukrócę ci cierpienia. <sighs> Uciekł przed ukróceniem cierpienia. O! A jego nawet zabić nie można? Czy ta choroba daje ci nieśmiertelność? Ho. Ho. Naiwny. Dobra, dostaliśmy PDA-kę.
Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to databank.
A właśnie. Tu jest niebezpiecznie, ale z drugiej strony potrzebujemy materiałów. Co jest? Ale bo to jesteś ty. No jeszcze trochę przestrzeni mam w ekwipunku. A skoro możemy tutaj być, to może się przydać. Dlatego kobieta cały czas powtarza, że jesteśmy poniżej 100 metrów, bo nie miałam oddycharki podłączonej. Tu nas jeszcze nie było. Dobra, widzę sporo kamieni.
Złoto. Że to jest piaskowiec, to powinnam się spodziewać złota i srebra, ale... Ten jeden podejrzany kawałek słońca. O! Ładowarka ogniw, cool.
New blueprint acquired.
No znowu ty! O! No i znowu ty. Chyba wiem, że jeszcze mamy całkiem sporo tlenu. Ale nie zaszkodzi się wybrać, tutaj przesunąć. To też są ogniwa. Ja bym chciała bateryjki. O, lit. To już nic, to już nic. O. No więc dobrze, że nie wzięliśmy koleżków. Bo ja i tak już nie mam miejsca. Egg. Denerwujące stworzenie. Powinnam je zabić bardziej. Okej, dubinki to ja mam wrażenie, że się przydadzą. No dobra, Kulper, będziesz teraz mieszkał tutaj. Może coś się wyłoni z tego jaja. Nie. <clears throat> Tam póki co nie ruszamy. Mam tutaj za dużo towarów. Chociaż nie pogardziłabym jakimś diamencikiem. O! Kapsuła czasu. Tutaj. Tutaj.
30 seconds.
No problemu. Już nie na takich głębokościach się było. Hu. Dobra, zbliżmy się tam. Tu się dzieją ciekawe rzeczy. Coś ciekawe rzeczy dzieją. A ładowarka ogniw już mamy. No dobra.
Czy ja widziałam gdzieś jeszcze lit? <gasps> Czy to jest galareciak? On zaczął krzyczeć. A, już wiem. Dobra, ale ja potrzebuję tego galareciaka. Widzieliście, potrzebowaliśmy go w tym.
New blueprint acquired.
To zarodnik galareciaka może się przydać. Jaśnica się nam raczej nie przyda, nie? No dobra, wiecie co, po prostu wracajmy. Mamy galareciaka. Nie wiem co prawda, czy już mamy wystarczająco. Potrzebujemy dużo litu. To ten chyba najłatwiej upolować. Dobra, rubin też się przyda pewnie bardziej niż ta. Mam nadzieję, że to nie jest bardzo istotne. W dużych ilościach. Żałuję, że nie...
30 seconds.
Żałuję... A, tu jest więcej rubinów. Nie. Żałuję. Nadzwyczaj bardzo. Że nie mogę tego sobie oznaczyć, bo bym tutaj potem wróciła jeszcze na polowanie. Mogę wsadzić to tutaj? Tak myślę. Nie, nie, nie. Fuck. Upuściłam to. Ja tego potrzebuję. Nie. Bo ja teraz tego już nigdy nie znajdę. Gdzie się to mogło potoczyć? Chuj, już nie będziemy pływać głębokościowo tym. Wczytałabym grę, ale kiedy ostatnim razem? Oj, to nie chce mi się wczytywać. Ale... No też upuściłam moduł do cyklopa. Ja zakładam, że to będzie potrzebne i to bardzo. To nie jest to. O! Mam dość twoich terroru. <laughs> Mam dość twoich terroru.
Ale kurde. Ten moduł od cyklopa. To on po prostu teraz tak zniknął na zawsze, tak?
30 seconds.
Oczywiście, że tak. Ach, Hakuna Matata. Dobra, ja wiem. Możemy spróbować to zrobić w ten sposób, że ja zrobiłam tak, ale to jest okropne, bo ja to kliknęłam na zasadzie, że... Czy to włożenie? Dobra. Prawdopodobieństwo. Dobra. I zakładając, że potoczyło się takim samym torem, to troszeczkę przesunęłam Seamotha, to mogło znaczyć, że potoczyło się gdzieś tutaj. Chyba muszę pogodzić się z tym, że już nie ma mojego tego Seamotha. Znaczy cyklopa. A to sobie, żem zrobiła miejsce na ten rubin. Mam nadzieję, że to nie jest jedna z tych rzeczy, które istnieją tylko jedne w grze. Nawet nie wiem, gdzie są te rubiny już. Dobra, tu jest jeden. Tu jest drugi. Dużo rubinów. Gdzie jest mój mod? Na tym kończę. Idę
Welcome aboard, Captain.
ten. W ciszy i smutku ogromnym myśleć o tym module, który straciłam. Żegnajcie.